Prace rewitalizacyjne Pałacu Saskiego postępują, choć nie widać ich gołym okiem. Wiosną zakończono prace badawcze.
W tej chwili był opracowany program funkcjonalno-użytkowy. Był opracowywany także, nie, będą składane wnioski o na dofinansowanie projektów już budowlanych. Czekamy tutaj na decyzję, tak, o, o przyznaniu jakby środków na, na ten cel.
Następnie ogłoszony zostanie przetarg wyłaniający firmę, która zajmie się projektowaniem i po okresie około kilkunastu miesięcy będzie można przystąpić do prac budowlanych. Prace miałyby zakończyć się za kilka lat.
dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty rok mniej więcej, no, wszystko będzie też zależało od w sumie tak te terminów harmonogramu przyznawania środków, tak, bo tutaj to są spore koszty w sumie i, i musimy czekać na decyzję o, o, przyzna-, o przyznaniu środków.
Muzeum Regionalne w Kutnie szykuje już wkrótce niespodziankę dla mieszkańców. Niespodzianka związana będzie z imieninami króla Augusta trzeciego.